Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Przyszła paczuszka z firmy Karko, zatem czas na film, mierzymy. Będą to sukienki letnie w bardzo letnich fasonach z przeciekawymi materiałami, przeciekawymi fasonami i deseniami. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, czyli kilka słów o sukienkach w dużych i bardzo dużych rozmiarach. Zachęcam do oglądania. Sukienka numer 1 jest to sukienka typowa hiszpaneczka w cudnym, pudrowym różu, który jest bardzo letni, bardzo kobiecy i taki dający poczucie lekkości, takiej kobiecości, frywolności. Improwizuję. Za dużo przymiotników. Słuchajcie, ona jest z bardzo przezroczystego materiału, jak widzicie, sama góra, ale pod spodem ma bardzo fajną, acz nieelastyczną haleczkę. Haleczka się gniecie, natomiast nie widać tego, jeżeli normalnie <laughs> z niej korzystamy. Tutaj mamy wykończenie dekoltu jako hiszpankę z falbanką. Dla mnie jedynym minusem tej sukienki jest to, że musimy ją bardzo mocno obniżyć, żeby się ładnie trzymała. Jak chodzę, nie mam z nią problemu tutaj z dekoltem, natomiast gdy siadam, te ramiona wracają mi do tej formy takiej, powiedziałabym, bardzo zabudowanej. Niekoniecznie mi to odpowiada. Z czego to wynika, nie wiem, ale mi to przeszkadza. Natomiast jeżeli dla Was jest to akceptowalne, to jak najbardziej będzie fajna kiecunia na lato, którą ja bardzo, bardzo, bardzo polubiłam. Tylko bardziej do pochodzenia niż do posiadówek. Długość do kolana. Ja mam 1,75 m, 6 wzrostu. Teraz jestem na bosaka bez butów. Zatem niższe dziewczyny będą miały siłą rzeczy trochę ją dłuższą, wyższe dziewczyny krótszą. Bardzo dobrze się prezentuje z obuwiem płaskim. Nie musi być to sukienka taka stricte wyjściowa, gdzie musimy do niej założyć szpilę. Balerinki w jasnym beżowym kolorze, kapelutek i petarda. Jeżeli chodzi o skład, to tutaj możecie sobie przeczytać, co jest w składzie. Ja jej jeszcze nie prałam, natomiast już drugi, trzeci raz w niej jestem. Nic złego się z nią nie dzieje, nie gniecie się, jest bardzo przewiewna, nie pocimy się, nie jest w niej tak, że założymy i zaczynamy coś czuć od siebie. Nie, absolutnie nie. Więc przewiewny materiał, ważne. Długość rękawka. Jeżeli macie kompleks związany z waszymi pelikanami, to jak najbardziej tutaj mamy wszystko zasłonięte.
Więc to była sukieneczka numer 1. Teraz jest ten czas, w którym możecie napisać, co o niej myślicie, czy Wam się podoba, czy uważacie, że to jest sukienka dla mnie, a może też nie. Dajcie znać. A, nie powiedziałam najważniejszego, to jest rozmiar 54. Sukienka numer 2, znacznie grubsza w swojej strukturze materiału, bardziej sztywna, więc może na troszeczkę teoretycznie chłodniejsze dni. Któż to wie. Powiedziałabym, że bardzo <laughs> morski wzór, taki marynistyczny. A rękaw też dłuższy, więc jak najbardziej fajne. Paseczek podkreślający talię. Bardzo przyjemna w dotyku. Myślałam, że to jest 100% bawełny. Nie jest. Skład oczywiście standardowo <laughs> możecie przeczytać gdzieś tu. Wykończenie gorsetu, dekoltu oczywiście hiszpanka. I trochę dłuższa sukienka niż poprzednia, ponieważ sięga za kolano. Według mnie bardzo fajna. Zaraz pokażę bez paska. Bez paska może niekoniecznie. Wydaje mi się, że bez paska zatracamy wcięcie. Pokazuję również z pociągniętymi ramionami. Natomiast w tej formie chyba ona nie do końca jest ciekawą sukienką dla mnie. Wolę zdecydowanie tę sukienkę w formie ze spuszczonymi ramionami. O, i już. I paseczkiem. Znacznie mniej się ściąga niż sukienka numer 1, ta pudrowa kwiatowa, jeżeli chodzi o ramiona. I jest niesamowicie przewiewna. Obie sukienki są sukienkami na ciepłe dni. Ta pomimo, że jest grubszego materiału, też nie jest gorąca, nie pocimy się w niej. Bardzo przyjemna w chodzeniu. I myślę, że znajdę niejedną okazję, aby ją założyć. Mam nadzieję, że pogoda pozwoli, bo powiem Wam, że to lato w tym roku chyba temperaturami nie będzie nas rozpieszczało. Ja się przygotowałam na ciepłe lato, na sukienki, na zwiewne kobiece fasony. A tutaj pogoda nam pokazuje, raczej jesień. No nic, zobaczymy, mam nadzieję, że będzie fajnie. Dajcie znać, co myślicie o sukience numer 2. Kolejna sukienka, tym razem według mnie z efektem wow. Nie tylko według mnie. Ja miałam okazję w zeszły weekend być w niej u przyjaciółki. I jak mnie zobaczyła, to było.
Olśniło mnie. Dostałam olśnienia, pani wiosna do mnie przyszła. Nie pani wiosna, tylko pani lato, Karolino. A sukienka faktycznie jest boska. Boska, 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 bardzo kobieca, w cudownym brzoskwiniowym odcieniu. Można by powiedzieć, że blondynka o różowej karnacji będzie się troszeczkę w niej zlewała, ale jak widzicie, może niekoniecznie. Znowuż mamy zabudowane dosyć mocno rękawy, które chowają pelikany, jeżeli macie z nimi kompleks, jeżeli nie, można eksponować, można podciągnąć, można rękawy nosić na wiele sposobów. Mamy falbaneczkę przy hiszpance, przy dekolcie. Sukienka jest nieco dłuższą sukienką, chyba najdłuższą z wszystkich, zatem niskie dziewczyny mogą mieć z nią problem. Jeżeli wzrost Wam pozwala na chodzenie w niej, ja ogromnie, ale to ogromnie i z całego mojego orciowego serduszka Wam ją polecam. Mamie niekoniecznie się podoba, nie wiem czemu. Ja uważam, że jest po prostu cudna. Gruby materiał, przewiewny, cudna falbana u dołu. Gruby na tyle, że nie prześwituje, a cienki na tyle, że jest w niej nam chłodno. Wszystkie sukienki są naprawdę bardzo przewiewne, bardzo przyjemne w noszeniu i dają komfort użytkowania. Ta dodatkowo ma tutaj tą gumkę bardzo, bardzo szeroką. To jest rozmiar 54 i zobaczcie, ile tutaj jeszcze jesteśmy w stanie zmieścić. Co to oznacza? To oznacza, że jak ją weźmiemy, ułożymy raz, to nie będzie bardzo nam spadać i podciągać się do góry. Skład oczywiście to dla mnie to jest petarda. Ciekawa jestem strasznie, ale to strasznie waszej opinii. Czy wam się podoba, czy też nie? No dajcie znać. Bardziej jesteście po mamy stronie, która mówi, że ta sukienka może niekoniecznie dla mnie. Czy po mojej stronie, że jest oszałamiająca, piękna, zjawiskowa, wiosenno-letnia i tylko nosić. Ja wiem, że ja będę ją nosiła i co by tam kto nie gadał. <laughs> Jest świetna. I już ostatnia dzisiaj sukienka w nieco odmiennym fasonie i kolorze. Mianowicie przepiękny kamel, beż, jasny brąz, piasek. Nazywajcie go jak chcecie, ale dla mnie kolor petarda. Bardzo lekka, przewiewna, nie gniecąca się sukienka. U mnie już prana. Dlaczego prana? Bo chodzę w niej non-stop. Uwielbiam. Jest no tak wygodna, słuchajcie, ten komfort noszenia. I robi efekt też wow, pomimo swojej prostoty. Jak widzicie, ona nie ma fikuśników. Tutaj robotę robi chyba pasek, kolor i jej struktura materiału. On jest tak Niespotykany, bym powiedziała. Ja sprawdzę. Wydaje mi się, że to jest wiskoza z domieszką bawełny i poliestru, ale nie wiem. Standardowo tutaj informacja o składzie. Ale jest tak przyjemny do tyłka, tak przyjemnie w nim siedzieć, tak ciało odpoczywa, jest tak przewiewna. Brak mi słów, aby ją zachwalać. Ja wiem, że to może nie być fason dla każdego. To jest dla mnie w 100% zrozumiałe. Mi też nie we wszystkich sukienkach jest dobrze. Natomiast komfort noszenia w przypadku tego modelu jest tak duży, że nawet jeżeli bym w nim nie wyglądała dobrze, to i tak bym w nim chodziła. Nie wiem, która sukienka jest moim faworytem tak naprawdę. Wszystkie są fajne, wszystkie mają dużo mocnych stron. Jedna ma mały mankament z tym, że zsuwają mi się ramiona. Jeżeli chodzi o niebieską, to odwołuję. Chyba bez paska było lepiej. Co sądzicie? Chodzi mi o tę w drobniutkie paseczki, biało-niebieska sukienka. Bez paska to jakoś tak bardziej mam wrażenie, że kryła brzuszek. No nie wiem. Ale wróćmy do tej sukienki, bo ja tu przechodzę do podsumowania, a to jeszcze nie czas. Muszę się nad nią pozachwycać i porozpuszczać. A tutaj mamy oczywiście standardowo rękawy takie, że nam pelikany zasłaniają. Możemy mieć jeszcze dłuższe odkręcając je. Więc tutaj wtedy mamy taki rękaw 3/4, bym powiedziała, ale w moim przypadku wygodniejszą i przyjemniejszą i lepszą dla mnie formą jest rękaw do łokcia. Paseczek. Paseczek, z którym jak ja się nagłowiłam, jak ja powinnam go założyć. On nie... Ta klamra jest, wiecie co, taka nie zatrzaskowa, tylko zaplątanianiowa. Zaplątanianiowa? Do zaplątania. Po co się, Orcia, głowisz i zastanawiasz, jak to powiedzieć, jak można w prosty sposób? I nie wiem dlaczego ta sukienka jest taka rewelacyjna. Czy to jest materiał, czy to jest fason, czy to jest kolor, czy to jest to, że ja się w niej czuję jak pani prezes wielkiej firmy. Takie, wiecie, plus 10 do zajebistości w niej mam. <laughs> No nie wiem, dajcie znać, czy ona faktycznie w waszym odczuciu też tak do mnie leży. Piszcie w komentarzach, która sukienka waszym zdaniem jest najlepsza, która na mnie najlepiej leży, która wam się najbardziej podoba, którą wy chcielibyście. I przypominam, że w sklepie Karko obowiązuje kod zniżkowy. Jeżeli w koszyku wpiszecie Orcia małą literką, to dostaniecie 20% rabatu na te sukienki oraz na cały asortyment z wyłączeniem produktów już w promocji.
Zatem czekam na Wasze komentarze, dziękuję za ten film, zachęcam do subskrybowania, pozostawienia łapki w górę, tudzież w dół. I dajcie znać, która sukienka najfajniejsza, bo chyba ta. <laughs> Miłego dnia Wam życzę. Cześć!